Vito. Ra. A. Ja. Przyleciałem samolotem, moje marzenie to hip-hop. Ciężka praca zawzięta, tak zarobiłem hajsy. Nawet jak złapią, wolę odsiedzieć wyrok, a nie jak pizda szczekać za krat. Poznałem ulicę, znam jej ciemną podszewkę. Będzie słychać w mieście, bo wbijam na szczyt. Audi Quattro, widzę spojrzenia biednych, koczują na motelu, ja mam swój apartament. Wychodzę z ukrycia rapera, odwiedziłem studio. Mam swój zeszyt rymów, który jest studnią słów. Nie mogę dłużej słuchać, jak kalecicie rap. Wypierdalać ze sceny, bo nie macie żadnych skillsów. Moja profesja to muzyka, twoją nie muszę pytać. Jeśli taką jakoś ma ulica, to nie zadaję pytań. Mój poziom to mainstream, nie wydaję reszty. Nawet jak na psach chcieli zaniżyć by lata. Moja osobowość jest nie do podjebania. Pozdrawiam was gorąco w mieście, gdzie ciągle pada. Gdzieś jakiś napad, ciągle w toku sprawa. Dzieciaku, to nie zabawa, tylko jebana gangsterka.